E, witam Was, kochani, chciałbym Wam przedstawić kołowrotek firmy Flagman. E, to jest kołowroteczek z serii Sherman Pro cztery tysiące. Jak większość wie, nazywam się Artur Kraśnicki, tak więc y, żadne tutaj y, nie są tajemnicą moje dane osobowe. Kołowroteczek jest y, naprawdę świetny. Y, występuje w trzech, w trzech wielkościach. Ja akurat tu mam cztery tysiące założony do wędki o długości trzy trzydzieści, tak więc idealny zestaw. Powiem tak, kołowrotek ma przełożenie cztery sześć jeden, pięknie pracuje, pięknie nawija, dosyć smukła szpula, tak więc bardzo fajnie też się nim rzuca. Posiada, tutaj widzicie klipsik, bardzo fajny klipsik, z którego nic nie spada, grubszy kabłąk, co na pewno przedkłada się też na hol i właściwości rzutowej, jak i na precyzję łowienia. Precyzyjny dosyć hamulec. Te kołowrotki zyskały sobie naprawdę super, super zyskały sobie klientelę. Stosunek jakości do ceny naprawdę jest przyzwoity. Można porównywać z innymi firmami. Nie znajdziecie na pewno w takiej cenie, przy takiej jakości. Kołowroteczek pięknie pracuje, tak więc na pewno będziecie zadowoleni. E, powiem jeszcze tak. E, przy przełożeniu cztery sześć jeden posiada siedem łożysk. Jest sześć łożysk normalnych plus jedno łożysko oporowe, tak więc naprawdę bardzo fajny kołowroteczek, gorąco Wam polecam. Zarówno będzie Wam się dobrze spisywał na wodach stojących. Zobaczcie go sobie tu z bliska. Tak wygląda z przodu, tak wygląda z tyłu. Jak i na rzekach. Ja łowię akurat tym średnim kołowroteczkiem sobie na Odrze. Zimą łowiłem nim również w porcie, tak więc solidna maszynka, będziecie zadowoleni, gorąco Wam polecam i zachęcam do zakupu. Kupujcie sobie ten kołowroteczek, będziecie naprawdę mogli sobie spokojnie nim powędkować parę lat. Gorąco Wam polecam, Artur Kraśnicki, hej hej!